Dzisiaj witam się z Wami z mojej sypialni i chciałabym Wam pokazać moją pościel, bo pamiętacie, jak kupiłam sobie w Ikei i mówiłam, że szybko chcę wyprać i założyć, żeby pod nią spać. Akurat, patrzcie, pasuje do mojej sukienki. Dzisiaj taka sukieneczka. Ale wiecie co? Rewelacja. Po prostu rewelacja. I wiecie, co mi się najbardziej podoba? Podobają mi się kolory, bo jest, zobaczcie, troszkę jest pogięta, wiadomo, bo, bo się prała, ja jej nie prasowałam. Ale chodzi o to, że jest biało-czarna, ale to, co lubię najbardziej i powiem Wam, że nie wiedziałam nawet, że coś takiego jest, że ta pościel ma przy suwakach takie, takie tasiemki różowe. I dla mnie to już jest bajka, dlatego że ja uwielbiam kolor różowy i kiedy zobaczyłam właśnie przy czarnym zamku wykończenie różowe, to już ta pościel mnie kupiła po prostu totalnie i jestem mega, mega zadowolona. Teraz jeszcze Wam pokażę z drugiej strony, żebyście mogli bardziej zobaczyć. Tak ona się prezentuje na łóżku. O, bardzo, bardzo fajna. W ogóle to, że to jest bawełna i wiskoza, to jeszcze bardziej mi się to podoba. No i zobaczcie, tutaj są te wykończenia różową tasiemką przy poduszkach również. No więc to jest po prostu rewelacja. A ja uwielbiam właśnie połączenia z takim różem, takim właśnie brudnym różem. No, możecie pisać, czy Wam się podoba. Jeżeli tak, to w ogóle kupujcie, bo w Ikei właśnie taka pościel jest. No i te maziaje, te maziaje. No i ona jest bardzo fajna w dotyku. Jednak bawełna, wiskoza może być. Oczywiście, że atłas byłby super, ale jak nie ma, to to też jest dobre. Zobaczcie moje zakupy z Aldi dzisiejszego dnia. Takie zakupy. Zapomniałam kuponu zabrać, dlatego że teraz jest taka akcja, że z kuponem tam jest taniej, chyba pięć euro na każde wydane, teraz nie wiem, czy czterdzieści euro, to pięć euro się taniej zapłaci. No i oczywiście zapomniałam, ale trudno. Pokażę Wam takie ciekawostki, a mianowicie ogórki. Wiem, dla wszystkich Was mieszkających w Polsce normalka, ale tutaj serio rzadko kiedy są takie ogórki, więc ja się cieszę. I chcę sobie zakisić, więc kupiłam sobie takie dwie paczuszki ogórków. Koper mam na działce, to brakuje mi tylko chrzanu. Będę musiała chrzan gdzieś kupić. Może w ruskim sklepie kupię. No i pokażę Wam, tutaj kupiłam takie Pałki, udka, kurczaka chcę zrobić. Oczywiście jajka, u nas jajka muszą być. Bułeczki, salami dla Paula, bo on nie lubi. Tutaj jest cukinia, pomidorki. Zawsze u mnie też są pomidory. I szczypior. Szczypior w ogóle. Moja mama jak przyjechała do Niemiec i była ze mną, no była ze mną w sklepie, kupiłyśmy szczypior, to powiedziała, wow, takiego szczypiora sztywnego to ja nie widziałam, bo on jest faktycznie sztywny i taki gruby. Inny niż właśnie w Polsce są takie bardziej cienkie. No i tutaj oczywiście włoszczyzna. Truskawki kupiłyśmy dzisiaj właśnie w Aldi. Tu Kasia sobie jakąś taką herbatkę wzięła, papier toaletowy, takie kulki dla Paula, czosnek, dla Paula kakałko, on lubi. Dla mnie krem do mycia, shower gel, mydełko, fajne mydło, bardzo ładnie pachnie. No i oczywiście nagroda dla mamy, kafe latte na zimno. Fajna kawka, lubię ją. No. A moje dziecko właśnie wróciło z Music Schule. Tutaj jest jego książka. I teraz jeszcze on poleciał sobie coś kupić. No i to by były moje zakupy. Piszcie oczywiście, co wam się z tych zakupów podoba. A mydełko, jeżeli nie kupowaliście jeszcze, to spróbujcie, bardzo ładnie pachnie.
Co ty zrobiłeś teraz?
A ja teraz tutaj siedzę sobie w takim miasteczku oddalonym trochę daleko ode mnie. Zobaczcie, co chwilę tutaj auta jeżdżą. I czekam. Czekam. Jeszcze muszę piętnaście minut poczekać i wtedy, i wtedy już będę mogła iść tam, gdzie potrzebuję pójść oczywiście. A tutaj non stop coś jeździ, słuchajcie, co non stop. Bo taka ulica jest, ulica jest taka, o, z kostki. Teraz auto, teraz akurat autobus przejechał. No. Ale jeszcze tylko parę, parę minut. Muszę wam powiedzieć, że tutaj niedaleko jest fajny kościółek. Teraz tak patrzę. Ładny kościółek jest. No i w ogóle siedzę sobie pod takim daszkiem, zobaczcie. Taki daszek. Takie kratki w ogóle, o, takie krateczki. Tam u góry jest bank. Tam u góry jest bank. Akurat nie ten budynek, tylko obok troszeczkę. To właśnie jest bank. No i parking, widzicie, samochody stoją. Generalnie to miasteczko jest bardzo fajne, ładne i to miasteczko się nazywa Pliezhausen, tak się nazywa. I tutaj, jeżeli by się chciało kupić jakąś nieruchomość, to muszę wam powiedzieć, że ceny są też wysokie, bo takie prestiżowe dość miejsce do mieszkania.
No i kiedyś tutaj często bywałam, teraz trochę rzadziej, rzadziej, ale przynajmniej raz w tygodniu tutaj jestem. Także, także widzicie, sentyment do tego miejsca też mam. Pokażę wam trochę, jak wygląda. No i tu jest ten kościółek, o którym wam mówiłam. Ale to nie jest katolicki, tylko pewnie ewangelicki, bo katolicki jest gdzie indziej. O, fajna w ogóle powierzchnia, zobaczcie, kostka taka brukowa i są chodniki, no i tutaj z tych dużych jest ulica. Przez to też auta wolniej jeżdżą. Też ma pewnie jakieś znaczenie, ale też ładnie to wygląda, mi się bardzo podoba. O. W ogóle to miejsce jest no bardzo fajne. Fajne, fajne jest to miejsce, jeżeli chodzi o, o miasteczko, to bardzo fajne. I tu jest Metzgerei, to jest sklep mięsny. Tam, dokładnie, tam się znajduje sklep mięsny. No i od Bauera, pisze, że od Bauera, czyli od no, takiego rolnika, o, tak bym to nazwała. No i zobaczcie, tutaj właśnie tutaj też są tak wyłożone takie kamienie. No mi się bardzo podobają właśnie te wykończenia i to powoduje, że tutaj samochody zwalniają na tym, nie? Także też ma jakiś tam urok swój. Tu jest Bäckerei. Bäckerei, tam ktoś sobie czyta nawet gazetę. Właśnie mi się to podoba, że oni przychodzą sobie do tego, do takich cukierni, do takich kawiarni i właśnie czytają sobie gazety, co w tych czasach, moi drodzy, to już jest rzadkość. To już jest po prostu rzadkość. Tam jest apteka, tam się znajduje. Tu jakieś tekstylia, ale teraz są zamknięte, bo jest troszkę już późno. Wszystko już się pomału zamyka. Tam też jest taki ten taki dom dla tych starszych osób. Senior House, chyba tak jakoś się nazywa. Tam pomagają właśnie tym osobom. Tutaj można wejść z tej strony. Kiedyś coś szukałam, przez przypadek tam trafiłam. No, a tam zobaczcie, tam dalej górę trochę widać. O. W ogóle to, to miasteczko Pliezhausen jest położone właśnie w górze. Na górze. Nie powinnam włączać. Nawet próbowałam włączyć, słuchajcie, kamerkę, ale odmówiła posłuszeństwa pierwszy raz. <laughs> Powiedziała, nie włączaj. Dobra, ale chcę wam jednak pokazać męża swojego. O. Nie, nie, nie jego. <laughs> Nie, chcę wam pokazać, co mamy tutaj na stole. I zaraz wam to pokażę, ale zanim wam pokażę, co my mamy tu na stoliku, I mąż nie może jeszcze jeść, <laughs> bo musi być wszystko nieruszone. To chcę Wam pokazać co innego, bo ja oczywiście uwielbiam te nasze takie rzeczy, które odkrywamy w tym domu. I to sprawia taką radość mi, że właśnie tutaj na przykład można sobie, sobie wodę zebrać z deszczu, bo mamy, nie dość, że mamy taką specjalną beczkę na to, to jeszcze tutaj, o, zobaczcie, o, dwie konewki, już ta pomarańczowa się teraz napełnia, a już całe wiaderko się napełniło i zaraz pokażę Wam to, chodźcie. No i zobaczcie, tutaj już jest wiaderko napełnione. Teraz przejdziemy do konewki. Ale zobaczcie, już przestało padać. Już tylko kropelki po prostu. O, nie no, ona już się nie napełni. Że to już jest tylko na dnie. Ale jak to mówią, po kropeleczce i coś tam jeszcze będzie. Ale wiecie co? Ja mam do Was pytanie. Wiem, może już jest ciemniej. Ale, ale będziecie jeszcze widzieć. Zobaczcie, to jest mój oleander, nie? I teraz przyjrzyjcie się. On ma takie kwiatki. A to jest ten oleander, który mi nie zakwitł. On tak długo, długo zanim zaczął kwitnąć, ale on ma zupełnie inne kwiatki. Zobaczcie. I teraz moje pytanie, czy to jest na pewno oleander? Czy może to jest, czy to jest może rododendron? Kto wie? Jeszcze raz wam pokażę z bliska, bo to są zupełnie inne kwiatki niż ten ma. Widzicie? To są takie delik-, te są takie kwiatuszki bardzo delikatne. A te są takie, takie jak, takie pełne, jak goździki. Zobaczcie, takie zupełnie, zupełnie inne. O, tutaj może bardziej zobaczycie. Ja teraz nie wiem. No liście niby podobne. O, ten ma takie, ten ma takie, podobne. Ale nie wiem. A tu proszę, kicia została na mokrą deskę położona. <laughs> Zaraz będzie zwiewać, bo ona nie lubi deszczu. Jak tylko słyszy kropelki spadające, to ona od razu czmych, już jej nie ma. A teraz, moi drodzy, przechodzimy, tak jest, do naszego stołu. No i zobaczcie, co my tu mamy. Pizza. Oczywiście kupiona, nie zrobiona tym razem, tylko kupiona. No i świeczuszka. Tutaj woda, tutaj coś innego, czerwonego. O. I tu jest oczywiście, tu jest oczywiście oliwa. I tą oliwę Wam polecam, bo ona jest super. A my zawsze do pizzy Używamy też takie chili, bo my lubimy na ostro. To jest akurat po pieprzu, ale w słoiczku, ale my mamy tutaj chili, nie wiem, czy to widać. O. No, to teraz już ten pan może jeść.
No i smacznego.
Smacznego. Możesz zajadać, Pedro. W końcu.
W końcu.
No i po deszczu taka, o, tak się prezentuje wszystko po deszczu. Niebo się trochę przyjaśniło, aczkolwiek już jest późno, naprawdę późno. Ale, ale jeszcze widno. Pedro, ledwo kupiłeś auto, a już do serwisu musisz jechać.
Do serwisu, no tak, wypadek był, bo kierownica e, wyprowadził samochód od Hamburgu do mój domu.
Kierowca prowadził twój samochód.
Kierowca prowadził samochód i został samochód, sprawdził wszystko, wszystko wyglądało ładnie, pachniące. Zabrał tam um, opony e, zimowe, schował do garażu i wszystko było ok. Potem pokazywał samochód do żony i do Kasi. I Kasia, pierwsza rzecz, którą ona e, widziała, ona siedziała na, na krzesło e, stół, in the back,
E, z tyłu.
z tyłu i widziała już jaki taki, bo w tym samochodzie ma takie sportowe krzesło i ona ma taki plastikowa pokrywkę. I tam plastikowa pokrywka była bardzo mocno porysowana. No to już widziała tego, się zdenerwowało i e, skontaktował dealer, który sprzedał samochód i powiedział, co się stało. I tam dealer był na pewno bardzo, bardzo miły i wszystko zorganizował i, i jeden tydzień zorganizował wymianę tam części, które były zepsute na B M W blisko naszego domu. I tutaj jesteśmy teraz. Tam bardzo dobry serwis, mamy kawę tutaj, ciasteczko, mleczko, super.
Właśnie, muszę wam pokazać. Kaweczka, ciasteczko. Ciasteczko to jest takie chyba włoskie? Kolory takie przynajmniej włoskie. No i czekamy, zaraz będzie odbiór, nie?
Czekamy i, i powiem, jaki długo miał też tam e, e, Mercedes, który miał taki bardzo dużo Dealer i był bardzo dobry serwis też i był miejsce, które mogę siedzieć, czekać na samochód, wypić kawę też jak chcesz. Był fotele, był stoliki do wybrania. I też, i też na miejscu był już oddany od razu samochód zapasowy, można wynajmować tam i można zabrać samochód i wrócić do domu.
No tyle się płaci, to wiesz. No, teraz wam pokażę tutaj, jakie autka stoją. Takie koło nas. Mój mąż jest brazylijski i powiedział, że nie dba o to, czy się pomyli w języku niemieckim, czy nie. Prawda?
Mówi w ogóle, ludzie rozumieją i, i tak jest.
I tyle.
Jestem brazylijski, nigdy nie mów, będę mówił perfekcyjnie żadnego inny <laughs> język.
Po polsku
I tak jest, muszę akceptować, muszę być zadowolony i, i, i żyć dalej.
to co jest. Tak, i życie kręci się dalej, a my odjeżdżamy, moi drodzy, w siną dal, B M W.
No, naprawione.
Naprawione.
I bardzo dobry serwis to też jest taki dobry, tak jak Mercedes.
Naprawione to. Dokładnie. A zobaczcie, ja tutaj wsiadam do swojego Hundasia, bo mąż mnie wyciągnął z domu i powiedział, że muszę z nim jechać, bo muszę go odebrać. <laughs> Po czym się okazało, że to trwało tylko chwilę. Także Pedro do swojego auta leci.
Ale miał kawę.
Ale miałam kawę, właśnie. O, dobra była, pychotka.
Za darmo.
Mm. To pa, mężusiu, zobaczymy się w domu. Pa, pa. Teraz przygotowuję, przygotowuję, zobaczcie, o o, na Flohmarkt. No i on się odbędzie dwudziestego dziewiątego, tutaj macie odwrotnie, bo kamerka tak pokazuje, dwudziestego dziewiątego czerwca. I zobaczcie, takie karteczki. I tu oczywiście już mam pocięte. O Jezu, żebym tylko nie ten, nie podarła. Mam pocięte i tutaj mam właśnie dalszą część do cięcia. Tutaj właśnie tnę, moi drodzy. Tnę, bo właśnie tnę, bo już jutro... Gdzie tu jesteście? Wezmę o tak troszkę dalej, żebyście widzieli. Bo już jutro sprzedajemy. Powiem wam szczerze, że mam nadzieję, że ktokolwiek przyjdzie. <laughs> Bo tyle pracy włożyłam w to. Potem wam pokażę, jak tam przygotowałam na dole. I, i będę sprzedawać, ale nie będę sama sprzedawać, a jutro zobaczycie, znaczy jutro, wy zobaczycie w tym filmiku oczywiście, zobaczycie z kim. Bo będę sprzedawać z kimś.
Będę sprzedawać z kimś, no i zobaczymy. Mam nadzieję, że dużo, dużo ludzi po prostu do nas przyjdzie i będzie chciało w ogóle cokolwiek zakupić. No bo słuchajcie, ciuchy są fajne, naprawdę. Wydaje mi się, że nie zużyte jakoś tam, bardzo dużo butów. Także jak ktoś ma dziecko, to naprawdę może zakupić fajne, fajne rzeczy. A ja Wam chcę właśnie pokazać, jak ja się do tego przygotowałam. A w ogóle to jeszcze Wam pokażę gdzie, bo zamieściłam takie ogłoszenie w Edece, zamieściłam ogłoszenie w Kauflandzie. Koleżanka moja jeszcze na stronie internetowej wrzuciła takiej właśnie tutaj naszej społeczności. Także zobaczymy. Zobaczymy, czy ktoś przyjdzie, a wytrzymajcie kciuki. Chociaż wy już się dowiecie, nie? Bo będziecie to widzieć w tym filmiku. Oczywiście, jak to wszystko przebiegnie, bo ja jeszcze tego nie wiem. E, także chyba nie możecie jednak <laughs> kciuków trzymać. Muszę sama za siebie trzymać. No. W ogóle piszcie, czy wy sprzedajecie albo wystawiacie te wasze rzeczy jakieś. Ja uważam, że to jest fajny sposób na to, żeby pozbyć się tych starych rzeczy i za jakąś rozsądną cenę właśnie sprzedać. Ktoś inny może się nimi cieszyć. A ja tutaj chcę, żeby te, te, te pieniądze, które z tego, z tych ubrań będą, to żeby one poszły na moje dzieci, także one sobie coś tam właśnie kupią, o czym marzą, albo dołożą sobie do czegoś fajnego. No. Dobra, tnę dalej. Już nie zawracam wam głowy. Kasia mi przygotowała taki napis. Flohmarkt. O, ja przed chwilą tutaj za pomocą tego dziurkacza zrobiłam dziurki. I teraz będę, będę tą wstążkę przez to przekładać i powieszę przed domem, bo za chwilę będzie Flohmarkt.